Strasznego dnia szkolnego ducha. Dzisiaj piszemy wypracowanie, a tematem jest wasz potworzasty idol.
Hej! Co robisz? Przestań mnie ciągnąć! Co? To ty ciągniesz mnie!
Czemu was do siebie przyciąga?
Czy to ma coś wspólnego z waszymi świecącymi bransoletkami? Też taką chcę.
Zrobiłam je dla przyjaciół, ściągaj ją!
No próbuję!
Chyba źle rzuciłam czar.
Rzuciłaś na mnie czar?
Nie! Na bransoletkę, którą ukradłaś. Jest dla Claudine lub Franki. Na pewno nie dla ciebie.
Słucham? Ja znalazłam ją na podłodze, ale oczywiście ty oskarżasz mnie o kradzież.
Jeżeli to czar, spytajmy kodeks, jak to naprawić.
Jest na targach książki, ale może uda mi się go namierzyć.
Nie mogę przegapić pokazu drużyny. Ty zresztą też nie możesz.
Och, ma rację. Mam dziś też dużo do zrobienia jako przewodnicząca samorządu.
A nie martw się, bo masz nas.
O tak! Znajdziemy kodeks! Lepiej się pośpieszmy. Nie ma szans, że te dwie przetrwają razem noc.